Wow, wow!
Wow! To wygląda źle.
400, 700 stopni.
Ja mam po tym iść?
O kurde, Wersja hardcore.
Teraz?
Tu biegniesz za mną obok.
No Eluwa wszystkim z tej strony Kumaty. Dzisiaj ze mną jest oto taka ekipa. Sobie. To są moje ziomeczki. Słuchajcie, dzisiaj zadanie ekstremalne, niebezpieczne. Będziemy przechodzić po rozżarzonych węglach. Jest z nami Tomek, który będzie wszystkiego doglądał. Będę przechodził tylko z Maksymem, bo...
Ja się dygam.
Ja też się dygam. Za chwilę zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Tomek nam wszystko opowie.
Ja zrobię tak, że rozpocznę z ogniem, okej?
Dobra, rozpocznij z ogniem.
Tylko wy musicie przy tym na siebie uważać, okej?
I uwaga na długie włosy.
Ja już nie mam na co uważać.
Wow, wow!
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 Dlatego jak od Tomka pożyczacie pieniądze, to mu oddawajcie.
<laughs> Tomek, pytanie. Czy my będziemy mogli nad tym robić grilla?
Nie.
Nie?
Będziecie musieli mieć swojego grilla.
No to będziemy mieli, dobra. Szybkie zakupy, zaraz wracamy. Chodź, Maksym.
Kumaty, boisz się trochę?
No trochę się cykam, jeśli ma być szczery, no bo widziałeś to ognie. Słuchajcie, przedłużamy kolejny miesiąc wyzwanie tatuażowe. Musicie wbić te 100 tysięcy.
Pamiętajcie, że każda subskrypcja to jeden uśmiech ode mnie.
O, <laughs> słuchajcie, będzie 100 tysięcy, będzie dziara. Macie miesiąc.
Dobra, jesteśmy pod Żabką, lecimy na zakupki, proszę.
Sosidła.
Dawaj tacki, dawaj, Właśnie.
Grill. Jeszcze kiełby, no bo To i gituwa.
Dobrze.
Płacimy i jedziemy na miejsce. Elo!
Proszę bardzo.
Naszym zadaniem będzie ocenić styl przejścia chłopaków po rozżarzonych węglach. Mamy punktację. Przygotujemy dla chłopaków nagrodę w postaci złotej kiełbasy.
To jest prawdziwe złoto z Klondike. Próba 999. Proszę rzucić okiem.
Oni sobie zajmą się tym grillem, a my chyba idziemy do Tomka, co? Ej, to wygląda źle.
Słuchajcie ludzie, wejdę pierwszy i zrobię test. Pokażę wam jednocześnie, w jakim tempie chodzić. Drugie przejście, Już sami będziecie mogli dopasować tempo.
Okay.
Pamiętajcie o najważniejszej rzeczy, że na ogniu poczujecie się bardzo swobodnie.
Ale to się tak samo rozpala, ale kurde fajne.
Jak będziesz tam zbyt długo, to na pewno się oparzysz.
Czyli dobrze, że nie zjadłem kolacji?
Dobrze.
Tak.
Ja mam ser.
Filip, lubisz kiełbaski?
Kocham. Zwłaszcza te grilla.
Tak myślałam.
Od samego patrzenia na to szczypią mnie oczy.
Mówiąc językiem naukowym, mamy kupę żaru.
Po tym będę chodził z nim. I Maksym...
Cykasz się? Naprawdę?
No.
Czy twój instynkt samozachowawczy nie mówi ci nie?
Mój instynkt samozachowawczy mówi dalej stąd, ale zostanę, bo jestem hardcorem.
stop, A tobie co mówi?
Instynkt mój?
Czy ty w ogóle jakieś masz hamulce?
Nie, wiesz co, Ja po prostu wejdę.
Człowieku, ty?
Ile to ma być tego
4 metry.
Co?
4 metry.
4 metry z tego ma się wsunąć?
O kurde.
Powiedz, ile to może mieć stopni w ogóle?
400-700 stopni. To jest dokładnie taki sam żar, jaki jest na grillu, kiedy robisz sobie, nie wiem, frankfurterki czy tam jakieś swoje rzeczy.
I wtedy, kiedy chodzisz po tym grillu, normalne, spoko.
Dokładnie tak.
Dobra.
Ja pierdzielę, no.
Kiedy przejdziemy po żarach po ileś tam razy, zainstaluję coś takiego, co nazywam hardcore wersją.
To nie jest hardcore wersja?
To jest basic wersja.
<laughs> To jest bardzo śmieszne, Tomek.
Ej, słuchajcie, możemy podejrzeć ich ćwiczenia.
Biegnij za mną obok, chodź. Za mną, ty też, tutaj obok, tutaj, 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 tutaj. Chodź, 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 Chodź.
Idę, idę.
Biegniemy i tutaj.
Ja tego nie zrobię. Spodnie mi spadają.
Uwaga! I za mną!
Ja
A teraz robimy wolniej, zobacz.
Teraz wyjścia nad Wisłę nabrały zupełnie nowego charakteru.
Jaka jazda!
Ja widzę.
Nieśmiertelni!
Ej, zajebiste!
Dobra, i teraz ja uruchamiam hardcore wersję, dajcie mi chwilę.
Ej, zrobiłem to. Zrobiłem to.
Słuchajcie.
To będzie najdroższa kiełbasa, jaką kiedykolwiek widzieliście i...
O, uwaga, Paweł, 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 patrz.
Fuck. Ja mam po tym iść?
O kurde, Wersja hardcore.
Teraz? Maksym, ty pierwszy. Fuck.
Przy hardcore wersji chodzimy dużo, dużo szybciej. Biegnij za mną tu obok, chodź, chodź, biegnij za mną. Tu biegnij za mną obok, tu zawracamy.
Dole.
I teraz, panowie, zajebiście ekspresowo szybko na żarę!
Ja
A, moje włosy!
Ale jazda!
Spaliły ci się włosy?
Jaki hardcore!
Teraz będziemy oceniani przez nasze jury.
Szacowne jury, witamy serdecznie.
My szykujemy dla was...
To jest to ze złota.
Zgadnijcie, ile ta kiełbasa jest teraz warta.
300.
Maksym?
Myślę, że więcej, bo taka pewna to 500.
Rozstrzygnięcie jest bardzo proste. Wygrał Kumaty.
300!
Równe 300.
Dobra, słuchajcie, o co będzie chodziło w ogóle. Wy tam sobie za chwilę zasiądziecie, będziecie mieli takie tabliczki i oceniacie styl przejścia, a dwa, liczymy czas przejścia każdego z nas. I im wolniej idziemy, tym jakby lepiej dla osoby, która przechodzi, nie?
Tu jest wasze zwycięstwo.
Za chwilę przystępujemy do tego challenge'u. Jury siedzi.
Ja cały czas nie jestem pewien, czy mi się to śni, czy ja tu siedzę naprawdę.
Gramy papier, kamień,
Papier, tak. Przegrany biegnie.
Przegrany biegnie pierwszy. 3, 4.
Biegniesz.
Odliczaj 3, 2, 1, proszę.
Uwaga! Teraz Maksym idzie na czas. Chłopaki, skupcie się.
3, 4.
Aż mnie to boli.
Ja jestem w stanie to przebić. Mogę?
Ale liczy się też, wiesz, jak ten czas osiągnie.
Dobra.
3, 2, 1, go!
Dawaj, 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 dawaj! Czy to twerk?
O!
Pali się mikroport! Za to dodatkowe punkty.
Wow!
Wow!
Teraz styl!
3, 2, 1, go!
Dobre!
Ja myślę, że tatuaż mu się roztopił.
Maksym, elegancko.
Zrób salto.
Ty, bez kitu.
Nie podpowiadaj, jesteś jury.
Już?
Uwaga, start!
O, to są klasy! Pełna klasa!
Mam nowego idola.
Oceniamy Maksyma za jego styl przejścia. 3, 4.
Wow. Brawo, Max, brawo.
Stać cię na więcej, Maksym.
Gratulacje. Weź, Basia.
To był jakiś, nie wiem, żołnierski chód? Co to było w ogóle?
Ogól się.
<laughs> Jakie hejty na jury.
Ja Maksymowi daję mocne, mocne 8
Tak, zawsze telemarkiem.
Paweł.
za piruet. No odważył się na polot.
Ale to był na czas.
No i wywinął małego pirueta.
Tak.
Słuchajcie, fanfary, wjeżdża druga ocena Kumatego i jego stylu przejścia. Go!
Ale synchro.
Uuuu.
Tosia, wyjaśnij swoją ocenę.
Emocje.
Ponieważ przejść ten szlak na jednej nodze to jest duże wyzwanie.
To już w making offie.
Na dwóch to jest nie lada wyzwanie, a na jednej.
Ale się spociłem.
Fenomenalne.
Dziękuję, dziękuję.
Ciche oklaski w komentarzach.
Mamy również drugą kategorię, którą był czas. Czas Kumatego wynosił 5 sekund i 45 setnych sekundy.
Najdłuższy czas w moim życiu.
Wielkie brawa!
Najdłużej ile w życiu zrobił.
Najdłuższy czas w moim życiu!
Cóż powiedzieć.
Dłużej w życiu nie wykręcił.
Czas Maksyma wynosił 4 sekundy i 85 setnych sekundy, co jednogłośnie oznacza Kumatego za wygranego tego pojedynku.
Zeżryj tą kiełbasę.
Zerwę tę kiełbasę. Gdzie jest puchar?
Czy masz apetyt na złotą kiełbaskę?
Proszę bardzo, przekazujemy w imieniu jury, gratulujemy.
No a jak? Dziękuję uprzejmie. Czy mogę sprofanować te złote kiełbasy i namaczać ją keczupem?
Spożyj ją, jak tylko masz ochotę.
Pamiętaj, żeby wylizać złoto.
Zrobię tak, zrobię tak.
Tak. O!
O Boże.
Jak się delektuje.
Jutro będziesz to spalał na siłowni.
Będę. Było wygranko, złota kiełbasa jest po mojej stronie, ale wydaje mi się, że mentalnie to był taki remis, nie?
Ja bym się na twoim miejscu tak nie cieszył. U mnie jest rewanż, dlatego przeklikujcie, bo tutaj się trochę rozgrzaliśmy, a u mnie będziemy się chłodzić.
Klikajcie.
I tam nie będzie kiełbasy, tylko prawdziwa rywalizacja. A ty co, tylko 6 punktów? Tylko 6?
Wyłącz tę kamerę!
Tak? 6?
Postaraj się bardziej!
Mhm. Wyłącz, wyłącz. Pa!